Trenerze, dzisiaj to spotkanie, myślę, oczywiście dla kibiców bardzo fajne, pod kątem szkoleniowym też, ale końcówka, myślę, mała poprawka, ale z perspektywy oczywiście ławki trenerskiej, jak to wyglądało?
Z ławki trenerskiej wyglądało to na, na to, że to było naprawdę fantastyczne spotkanie. Dwie bardzo dobre drużyny, które miały bardzo dużo jakości. Sam wynik, jak się układał, świadczył o tym, że, że ta dramaturgia do końca trzymała i dla kibiców to na pewno było świetne widowisko. Tak, jest niedosyt, bo wyszliśmy na sześć cztery. Iwo miał kapitalną sytuację, <laughs> nie wiem, co tam chciał zrobić przy, na siedem cztery, żeby tam półtorej minuty przed końcem zamknąć ten mecz. I dostaliśmy dwie bramki, gdzie dosyć dobrze bronimy przewagę, ale ee, smutne jest to, że tak naprawdę Opole nie musiało zbytnio rotacji robić, ani, ani wymieniać podań, po prostu e, zasnęliśmy dwa razy i z dalszej odległości dostaliśmy te bramki. Ale mówię, no, no, no cóż, taki jest futsal. Promocja tutaj była na pewno bardzo fajna, nie udało się dowieść, e, ale ja jestem z drużyny zadowolony, no, mimo wszystko zostawiliśmy kawał serducha i, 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 i może zasłużyliśmy na zwycięstwo, może nie, no, skończyło się remisem, trudno.
Z nami Marcel Wolan, gospodarze G I Malepszy Arth Soft Leszno. Marcel, dzisiaj dwa gole, fajne spotkanie. Też pierwsze pytanie, najważniejsze, czy wszystko w porządku? Podszedłeś przy asyście Szymona, czy jest wszystko ok? I jak byś ocenił to spotkanie z waszej perspektywy?
No, z moją kostką zobaczymy w tygodniu, myślę, że będzie ok, a spotkanie no na pewno to był pokaz dobrego futsalu. Szkoda, że nie udało się dowieść tego wyniku do końca i nie udało się zwyciężyć, ale remis z taką drużyną też jest ok.
Trenerze, dzisiaj spotkanie, myślę, dla kibiców i na hali, i przed telewizorami fenomenalne, ale pod kątem wynikowym może troszeczkę mniej, chociaż patrząc na przebieg spotkania, myślę, że ta końcówka to rzeczywiście możecie być zadowoleni z tego, że udało się wrócić, chociaż prowadziliście na przykład w pierwszej połowie, tak?
No tak, dla kibiców piękne widowisko na pewno, dla trenerów wręcz przeciwnie. Tu dobrze pan podkreślił, że no, szczęśliwa dla nas końcówka. No tak naprawdę no, mieliśmy ten mecz pod kontrolą, powiedzmy, tak, to tutaj przewaga jednej bramki, ale te bramki nie wynikały z czegoś, że były one wypracowane jakoś przez Leszno, a tylko z naszych błędów po prostu. I, i dajemy znowu bramkę na trzy trzy, na cztery trzy. No i tak naprawdę Leszno nam wjechało, de facto mogło zamknąć ten mecz na siedem cztery. I z tego, od tego momentu sześć na cztery to, to naprawdę musimy być szczęśliwi, że wróciliśmy i bardzo szanować ten punkt. Natomiast po pierwszej połowie Twierdziłem, że to my te trzy punkty powinniśmy zgarnąć. I natomiast no, to jest futsal właśnie i, i pokazał dzisiaj całe to piękno.
Z nami Damian Makowski, Dreman Opole Komprachcice. Damian, dzisiaj w ostatniej chwili wchodzisz do spotkania i trafiasz decydującą bramkę, która zaważyła o remisie. Z swojej perspektywy to spotkanie na pewno przebiegało dosyć dynamicznie, ale z ławki rezerwowych i później jako ten zawodnik, który rzeczywiście strzela bramkę tą ustalającą wynik. Jak to wyglądało?
No mecz z, zapewne wyrównany i jedna, i druga drużyna mogła tutaj strzelić dużo więcej bramek, ale to też dlatego, że mecz toczył się w lewo, w prawo, w lewo, w prawo i tak ciągle cały mecz. Był to ciężki mecz dla obu zespołów, bardzo biegowy i myślę, że remis to jest taki satysfakcjonujący dla obydwu zespołów.